Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Właśnie znajduję się w Poznaniu i lecę na parkrun Poznań. Zostało jakieś 8 minut, pociąg mi się spóźnił i mam nadzieję, że zdążę na sam start. Także widzimy się już na samej trasie i zobaczymy, ile tu biega ludzi. 5 minutek do startu zostało, także udało się z pociągu dobiec. Także super. Właśnie lecę na start, odłożyć plecak i lecimy dzisiaj na spokojnie tego parkruna. Cześć, ja z Gdańska.
O, super, witamy.
Michał.
Bartek. 3, 2, 1, start!
No to ruszyłem na lajtowo, na zaliczenie parkruna. Także nalajcie. Gdzieś tak po 5:30 może zobaczymy. Może żeby odpocząć i nie przesadzić dzisiaj, bo trzeba połóweczkę pobiec. Bardzo dobrze. Oby takiej pogody nie było też, ale jakoś to będzie i się powalczy o nową życiówkę. Także tutaj chyba są dwie pętle. Jak wiem, jeszcze się zobaczy, także lecimy.
O, to jest górna część muzeum.
Aha.
Za chwilę polecimy koło dolnej. Tam u was też na Pomorzu takie rzeczy, pamiętam, gdzieś były.
Tam w Gdyni są te armaty.
No.
Po tym bruku szybko biegać, to niebezpiecznie.
No. Różnie było. Tu mamy górkę.
Jeszcze w tych Pegasusach to się ślizga.
Aha. Aha.
No i mamy metę. Także 10. lokalizacja razem z Gdańskiem zaliczona. Z czasem 25:35, także na luzie. Miało być wolniej, ale no niestety się nie udało. Trasa mocno pokręcona. Był jakiś tam podbieg mocniejszy, troszkę szutru. Bruk był, także jakby się w takich warunkach biegło szybko, no to by było troszkę niebezpiecznie, także czas fajny, ale mogło być, tak jak mówię, wolniej. Nie licząc mojej lokalizacji, to by był 9. parkrun, ale można zaliczyć tą 10. odwiedzoną lokalizację parkrun Polska. Także my się już widzimy na biegu półmaratońskim, czyli jutro. Dla mnie, dla was to pewnie za parę dni filmik wleci, albo już wleciał. Także do zobaczenia. Trasa fajna, z widokiem na Muzeum Wojenne i różnymi ładnymi widokami. Także to by było na tyle. A kolejny parkrun, no to się szykuje jeszcze lepszy. Zobaczycie to w kolejnych materiałach. Także ja się z wami żegnam. Na razie, cześć i do zobaczenia. Hej!